Hmm. Ale piękna rzeczka. Ojejku. Trochę przekwita, ale wygląda całkiem spoko. No, fajna jest to rzeczka. Chciałem zademonstrować jedną rzecz. To jestem ja i duża pokrzywa. No, najwyższa gałązka tej pokrzywy jest gdzieś tutaj. Jest strasznie wysoka. Jest większa ode mnie. Więc jest tu dużo pokrzyw. Ale jest fajnie. Jest fajnie, jak jest fajnie. To jest niesamowite, że dosłownie przeszedłem kilometr od ostatniego przystanku autobusowego w Kiekrzu. Z tych miejskich. I tu jest tak pięknie. Że to jest niebywałe. Tam gdzieś jest przystanek. I tu jest cały czas ścieżka i to jest super. O, teraz na przykład wlazłem w takie liście. I teraz e, mam tak niedużo przejścia dookoła siebie. Ale no jejku, no to jest cudownie. Jakie to jest piękne w ogóle wszystko. Wydaje mi się, że jestem tu sam, ale idę do jakichś ruin. To dzisiaj content podróżniczy po chamsku przejmuję. Okej, generalnie fajna sprawa, bo zbliżam się właśnie do ruin starego P G R-u. I jeszcze dawniej to się nazywało chyba Folwark Wielkie, jeśli dobrze, dobrze pamiętam. No jest to nieopodal jeziora, bo tam jest jezioro, tam gdzieś jest ten przystanek, o którym wspominałem, że z niego wysiadłem. A tutaj... A tutaj no co? No jest to. Także zaraz sobie podejdę bliżej i zobaczę, czy uda, uda mi się tam jakoś wbić i obejrzeć, co jest wewnątrz. Widzę, że niby to miało być w planie ogrodzone płotem, ale widzę, że jako tako i na odpierdol. Także tam jest kilka opcji na wejście. Tutaj oczywiście jak się odpowiednio zadam. No i tutaj jest prawie że wydeptana ścieżka do środka. A tam to już w ogóle wejście jest takie, że chyba z niego już skorzystam. Dobrze, staram się być tutaj cicho, żeby żadne wibracje mi tu konstrukcji nie wzburzyły. No tak to sobie wisi. To są jakieś fragmenty ewidentnie po pożarze. O, hehe. Ślech Poznań, coś tam, coś tam. Dziura w ziemi. Straszny przeciąg generalnie. No i w dachu również są dziury.
Także miejsce na pewno ciekawe. Wszedłem przez jakieś pokrzywy, więc zobaczę, czy mnie nie będzie bolało za bardzo. Ale wewnątrz to wygląda tak. Tu pewnie było jakieś pole. To czy bardziej jakiś plac, jakaś przestrzeń, na której coś się tutaj odbywało, stały pojazdy. Bo to jest po środku postawiony słup. Taki, no typowo do przekazywania elektryczności, ale wiadomo, wszystko jest opuszczone, zarosło, a tu jest tylko jakieś bardzo świeże graffiti, które wygląda bardzo spoko. To jakiś barak, może jakiś magazyn albo coś pracowniczego. Tam jest druga część, spróbuję do niej podejść. No i w ogóle tu jest całkiem sporo interesujących rzeczy. Dobra, tu się chyba nie chcę jakoś bardzo zbliżać, bo tak wygląda w ten sposób. Jakaś Ania skończyła sto lat. Ale strasznie tu wali odchodami. Nie, no nikogo tu nie ma. Ale pewnie z uwagi na to, co się znajduje tutaj. Jest dużo drutu, jakiś materac, tam jest jakieś przejście. Tam również. No jest to opustoszałe, jest to tak pośrodku niczego, że bezdomnych również bym się tu nie spodziewał. Także zaraz idę oglądać te pozostałe budynki. Może faktycznie coś tam. Największą przeszkodą na tej trasie zauważyłem, że są pokrzywy, bo one są dosłownie wszędzie. Ale ten budynek wygląda w sumie... Znaczy budynek. Wydmuszka budynku, jak widać w środku. Mm. Nie wiem, czy będzie dało się tam wleźć i coś obejrzeć. Tam jest jakieś betonowe coś na samym środku. Zaraz sobie zobaczymy, co to. Albo nawet teraz, bo z tym budynkiem to nic ciekawego. Trawy są strasznie wysokie. Piękne i kolorowe, ale straszliwie wysoki i boję się, żeby nie stanąć na... Nie stanąć na czymś nieprzyjemnym. Co by mnie zaraz wyjaśniło z moimi urbexowymi zapędami. Okej, dobra. To mamy po prostu betonową rampę. Spróbuję sobie na nią wejść. No. No i jestem na betonowej rampie. Tam jest jeszcze jeden budynek do zobaczenia. No to stoję. No jest jakieś półtora metra może wysokości. Tamtędy wlazłem. Mogę z daleka to wygląda niesamowicie. To są dwa osobne budynki, przedzielone taką dużą ścianą. I tam śmierdzi odchodami, a tam generalnie da się wejść, nie śmierdzi aż tak odchodami. Tam jest jeszcze jakieś coś zadowolonego. Za nami oczywiście ten barak. Tutaj jest taka ostatnia rzecz.
To można by zobaczyć. I tu jest jakaś budka za krzakami. Także spróbuję. Okej, dobra, tutaj ten budynek wygląda w taki sposób. Te okna pewnie wychodzą na ulicę, dlatego są zarobione sklejką. Oczywiście standardowe dziury w dachu, przez które widać już, już, przez które widać przepiękne, błękitne niebo. No i co? No jak na razie nie spotkałem tu żywej duszy. Jest cały burdel, śmietnik. No wiadomo, jest to opuszczone i dzieje się co się chce. Została mi ta budka i będę stąd leciał, bo w sumie no tyle. Fajny spot do obejrzenia, jak się lubi takie śmietniki. Ale no ile można po tym łazić. Do pomieszczenia zachowało się chyba najlepiej, także spróbuję się tutaj do niego jakoś przebić przez te pokrzywy. No i się zobaczy, co tu jest ciekawego. No tu mam jakieś jedno pomieszczenie. Jakieś okablowanie jeszcze pozostało. I drugie pomieszczenie. Stoję sobie na deskach. Jest jakieś zejście w dół. No ale jest to beton. Jest to ewidentnie beton i... No i beton przetrwał. No dobra, jest tu... Jest tu nader ciekawego, więc trzeba stąd lecieć. I tyle. Tyle było z urbexu. Tam jest jeszcze jeden budynek. Jest napisane, że wstęp wzbroniony, bo grozi tam zawaleniem, no ale wiadomo, jak zawsze. Możesz sobie jeszcze, w ogóle jeszcze ważne P G R-owe detale. Tutaj są słupy z elektrycznością i lampami. Tu jest kolejny. To jest jakaś tabliczka z adresem najprawdopodobniej, albo numerem budynku, co to w ogóle jest. No i jak się teraz rozejrzałem do tych słupów, jest nieco więcej. Także można sobie wyobrazić, jaka to była, jaki to był duży teren. I jak to służyło. To jest jakaś dziura w płocie. Chyba się będę kierować w tamtą stronę tych, tych zabudowań. Bo gdzieś tam jest wyjście na jakąś alejkę i ścieżkę, którą się chciałem trzymać, obchodząc Jezioro Kierskie dookoła. No ale wiadomo, jak znalazłem śmieszny budynek, właściwie kompleks śmiesznych budynków, trzeba było odbić i zobaczyć. O to trochę chodzi w takim podróżowaniu. To w ogóle okazało się, że się wyczołgałem przez bramę, na której jest napisane, że wstęp wzbroniony i że broni tego Makropol. Dobra robota, Makropol. Obejrzałem wszystko. I jak na razie żywej duszy. Ale w sumie bardzo dobrze. Tutaj nie wiem, co jest z tym budynkiem. Jest to jakieś uchylone okno, coś jest zabite dechami. To jest chyba najbardziej creepy w takich miejscach. Tam są drzwi bez klamek, bo klamki są wyrwane. Ale nie będę tam raczej wchodził, bo to już trochę nie na moje nerwy. Wygląda to na zbyt cywilizowanie, żeby temu zaufać, że to jest miejsce takie, miejsce takie serio opuszczone. Mm.
Tutaj chciałem podejść, chociaż zerknąć, o co z tym chodzi. Tak, to jest oczywiście standardowa tabliczka i są tu jakieś korytarze, ale... No jest to też jakaś belka i szczerze powiedziawszy się zastanawiam, czym się chce tu wchodzić. Jakieś kontakty, coś... Nie, chyba nie na... Chyba nie na moje nerwy. Jest to... Jestem bardzo początkującym urbexem i... <laughs> I to jest nie na moje nerwy, żebyś tam pakować, bo to może być takie... No te okna na przykład u góry są bardzo świeże. To wszystko wydaje mi się jeszcze zbyt takie nowe i cywilizowane, żebyś tam ładować i oglądać. Co innego totalne ruiny po P G R-ach. Ale wydaje mi się, że wlazłem na jakąś posesję, która jest jednak zamieszkała. No tam ludzie mają jakieś ręczniki w oknach, tu są jakieś ubrania, jakieś pranie wisi. No to też wygląda tak pół na pół. Trochę, trochę może faktycznie i teren budowy, ale może i faktycznie ktoś tu siedzi. Także... No dobra, czas chyba wracać do obchodzenia jeziora. Chociaż... Czy za tym oknem sufit jest potwornie obśrupany. Ale same okna są świeże. Bardzo dziwna sytuacja. O. Tak jakby rzeczywiście ktoś z tego korzystał. Z kolei dach tutaj ewidentnie zawalony. I tutaj też. To jest takie miejsce trochę pół na pół. Chociaż wydaje mi się, że to może być... Że to może być kwestia tego, że te tabliczki teren prywatny to, bo wiadomo, to jest teren prywatny. Ale tutaj z kolei teren budowy wskazuje na to, że może faktycznie ktoś się za to wziął, remontował, odkupił po jakimś pożarze, bo tam jest ewidentnie spalona belka. Jakiś piorun w to strzelił albo coś innego się zapaliło. No i teraz to sobie gnije z w miarę świeżymi oknami, z jakimiś zalążkami tego, e, tego stanu, że ktoś coś chce z tym zrobić. A stoi i gnije, to by wskazywało te świeże okna i to, że to jest zostawione w takim stanie, że tu pootwierane, tam pootwierane, tak jakby wewnątrz był pożar. No bo wiadomo, jak trzeba uciekać, to trzeba uciekać, zostawia się wszystko w popłochu. Także myślę, że koniec końców to było opustoszałe, ale w tak dobrym stanie, że mógłbym tam kogoś zastać w środku. No ale wiadomo. Także już napotykam na trasie pierwszych ludzi. Naprawdę stąd wygląda jak pustostan, nawet widać ten zawalony dach. Już napotykam na trasie pierwszych ludzi. I sobie po prostu pójdę dalej tą ścieżką. No i to by było na tyle.
Takie moje przygody. Jeszcze jedna śmieszna rzecz związana z elektrycznością. Natknąłem się na te słupy i one prowadzą na tamten teren. Tylko że jakby przelatują przez niego i nie wiem, czy tam w końcu jest coś podłączone, czy nie, bo stąd już nie widzę. Ale może faktycznie ktoś tam mieszka. No nie wiem. Jest takie ciekawe miejsce. W ogóle polazłem na molo w Chybach i wygląda tak. Też jest spoko. No, muszę iść gdzieś tam.